Mamy poniedziałek, słoneczny poniedziałek. W sumie teraz już trochę zaszło słońce, <laughs> ale przed chwilą był słoneczny poniedziałek. Jestem nadal w Rumunii. Właśnie dostałem swój załadunek. Mamy 14:16 naszego czasu i 15:16 tutaj czasu rumuńskiego. Ja się kieruję na załadunek tutaj do Węgier, do Budapesztu i potem jadę z tym ładunkiem do Grecji, to jeszcze tam za Ateny. Powiem wam, w życiu by mnie nie cieszyła taka ilość kilometrów na umowie. 2600 tak naprawdę na 48 godzin. No ciężkie do zrobienia, nawet szczerze mówiąc nie wiem, czy uda mi się to zrobić, ale jest bardzo ciężko. Ale to mnie naprawdę cieszy, <laughs> bo przestałem sobie cały weekend, pół poniedziałku i wpada zlecenie, które gdzieś tam ratuje mnie tutaj na koniec miesiąca. No i to jest naprawdę super, super opcja. Ale tak jak mówię, no w życiu bym się z tego tak nie ucieszył jak teraz. Więc ja pędzę przed siebie. Do załadunku mam 858 km, także troszkę jest, ale to i tak jest nic z tym, co będzie po załadunku. Także standardowe, cześć, siemanko, dzień dobry i zapraszam na kolejny odcinek. Moja radość długo nie potrwała, ponieważ anulowali mi w końcu to zlecenie. Akurat mijałem już korek, tutaj kończyłem jazdę w korku na obwodnicy Bukaresztu. Po czym anulowali mi zlecenie, no i teraz kawałek się musiałem zawrócić i zmieniamy kurs na Braszów, też w Rumunii, czyli z dojazdu 850 km zrobiło mi się 170 km, <laughs> więc naprawdę dla mnie jakby cios tutaj w serce. Nie wiem, może z jednej strony dobrze, bo tutaj naprawdę było to prawie że nierealne to zlecenie, no ale nie dyskutowałem, dojadę później, to dojadę później, a tak to takie kilometry naprawdę by się przydały. Mam nadzieję, że nie ma tutaj zamienił stryjek siekierkę na kijek i jeszcze nie mam zlecenia, tylko po prostu informację, żebym się kierował do tego tutaj miasta i tam gdzieś coś tam będziemy może ładować. No i mam nadzieję, że tutaj też do piątku ze 3000 km zrobię, bo naprawdę te 3000 by mi się tutaj przydało. A może na większym lajcie. No ale zobaczymy, nie ma co spekulować, bo człowiek się nastawi, a nic z tego nie wyjdzie. <laughs> No ale mówię, się cieszyłem, cieszyłem. Potem mi trochę entuzjazm opadł, jak stałem w tym korku tutaj na obwodnicy Bukaresztu. A potem już w ogóle, bo skasowali mi to zlecenie. Także spotkałem się tutaj z rzeczywistością.
No i będzie trochę mniej na dzisiaj kilometrów. Czy to dobrze, czy źle, no po prostu się zobaczy. Patrzcie, co mi się przez nockę stało z szybą. Nie wiem, wygląda trochę, jakby padał deszcz i to by pozamarzało. <laughs> Ale boczne szyby nie są takie. Są po prostu zaparowane. O, masakra. Dobra, trzeba odpalić samochód i włączyć ogrzewanie, bo mi Webasto nie działa, dlatego też nie był samochód w nocy ogrzewany. Pogoda zmienną jest. Wczoraj było gorąco, miałem krótkie spodenki na sobie. Otwierałem szyby z jednej, z drugiej strony, żeby zrobić przeciąg, żeby było trochę chłodniej w kabinie. To dzisiaj pada śnieg. No co prawda taki troszkę z deszczem, ale jednak śnieg i mamy temperaturę minus 2 stopnie. No fakt faktem, jestem w górach, ale raptem od tamtego miejsca, co wczoraj stałem, oddaliłem się około 160, nie no dobra, dajmy na to 200 kilometrów. A pogoda zmieniła się po prostu tutaj <laughs> diametralnie. Ruszam na swój załadunek do celu raptem 10 km, także niedaleko. I udajemy się w kolejną podróż. Towar jest już na pace, załadowana cała fura towaru, 7 palet. Także chociaż jest równo ciężar porozkładany i naprawdę przyjemnie się nawet jeździ z tak rozłożonym tutaj towarem. No ale zobaczcie, co tutaj się dzieje. Biało wszędzie. Przed chwilą była naprawdę mega śnieżyca. Chwila, muszę przytrzymać tutaj telefon, bo się coś uchwyt wyrobił, że na dołach gdzieś mi ten telefon idzie do góry. No ale przed chwilą była naprawdę niezła śnieżyca, teraz już się trochę uspokoiło. No i zobaczymy, co dalej mnie czeka, no bo <laughs> jak widzicie, pogoda jest naprawdę zmienna tutaj. Wczoraj w tych krótkich spodenkach, a dzisiaj już w kurtce. Zobaczcie, śnieg leży, a bocian sobie tutaj gniazdo ubija. <laughs> Masakra! Co za tutaj, że tak powiem, wynaturzenie. Zatrzymałem się jeszcze umyć sobie szyby, bo zobaczcie, że w miarę pogoda się zrobiła. Co prawda wieje, ale <laughs> jest słonecznie. A zobaczcie, jak wygląda samochód. Tragedia, nie? <laughs> Cały upieprzony. Pojechałbym na myjnię, ale wczoraj chciałem umyć samochód, wypłacić pieniądze z bankomatu. Wszedłem do samochodu, bo tak wiało, że masakra. Wczoraj zajechałem wypłacić sobie pieniądze z bankomatu właśnie, żeby umyć samochód na myjni, ale niestety 50 lei mi nie chciało wypłacić, a więcej no to dla mnie było bez sensu po prostu wypłacać te pieniądze, żeby one zostały gdzieś tam w portfelu. Więc teraz się zatrzymałem, umyję sobie tylko na szybko szyby, żeby chociaż to mnie nie denerwowało.
Dobra, i w końcu można patrzeć przez szyby. Są przejrzyste. Z drugiej strony to samo. No już przedniej szyby nie myłem, bo za dużo zachodu, strasznie wieje wiatr. Masakra. Już mnie dzisiaj wszystko denerwuje. I znowu jestem na tej granicy, którą sobie przejeżdżałem do Rumunii, która przeszła od strzała. No i tutaj też jest kolejeczka, ale bardzo delikatna, zobaczcie sami, no dosłownie kilka samochodów przede mną, więc też powinno szybciutko pójść. 17:36, czas start, bo tam na tamtym przejściu, tym głównym, no to widziałem właśnie, że po prostu jest, że tak powiem brzydko, kibel i bym też postał tam z godzinkę, może nawet dwie godzinki, no nie wiem, ale na pewno troszkę bym postał. Zobaczymy, ile tu będę stał teraz. No i wszystko pięknie, ponieważ mamy 17:50, ja przed chwilą minąłem granicę, także ile ja tam stałem? 14 minut? <laughs> Coś takiego. Także naprawdę świetnie. Widzę, że coraz bardziej <clears throat> mi się bardziej opłaca właśnie jechać tą granicą, bo przynajmniej nie tracę czasu. Może troszkę, ciutkę, dosłownie no, na parsteczek kilometrów więcej, ale ile czasu w kieszeni, no to jest po prostu głowa mała. Trzeba tylko teraz uważać, bo tutaj ciężarówki stoją w kolejce, a tu jest po jednym pasie w każdą stronę, więc osobówki jak jadą na tą granicę, no to jadą lewym pasem. A jak jadą lewym pasem, czyli mamy tutaj kurs kolizyjny, dlatego trzeba troszkę zwracać na to uwagę. Powiem wam, kuźwa, tak się wkurzam, ponieważ mega wieje. Spalanie mam 13,4 z 469 km. Także naprawdę spore. Ja często na kurniku nie miałem takiego spalania, jak dzisiaj na tej pieprzonej wajkamie. <laughs> No naprawdę jestem mega dzisiaj wkurzony, zirytowany tym spalaniem, bo cały czas wieje taki przednio-boczny wiatr i to właśnie się przyczynia do tego dzisiejszego spalania.
Już nie widać, ale był ładny zachód słońca. Zresztą zobaczcie na dzisiejszą pogodę. Myłem szyby stosunkowo niedawno i są całe uwalone. Masakra! Przyszedł kot i mnie męczy, cały czas podchodzi do mnie. Mam jeszcze psią karmę, więc może psiej karmy zje trochę. Mam psią karmę jeszcze z Rumunii mi została. Zobaczymy, bo jest głodny widać. I nie daje mi spokoju. Podczas wyjmowania karmy z puszki nie trafiłem na kartonik. No i ma tak trochę na kartoniku, a trochę na ziemi. No ale chyba opierdzieli. I pora na kolację. Tutaj mamy pieczonego kurczaka, w sumie ćwiartkę z kurczaka, bo to mi jeszcze zostało po poprzedniej trasie, więc jak byłem w domu, to sobie to upiekłem, zapakowałem próżniowo, więc teraz wystarczyło odgrzać. Ziemniaczki to wczoraj sobie ugotowałem na wieczór, żeby już dzisiaj nie musieć, tylko też wrzucić na patelnię i będzie ok. Mizeria, piciu i tutaj wisi telefonik, żeby sobie jakiś filmik do jedzonka puścić. Wczoraj już przyjechałem późno, więc już spał, ale idę się przywitać z Arturem, z takim dobrym kolegą, bo pewnie niedługo będzie jechał na rozładunek, a ja pójdę sobie pod prysznic i trzeba również jechać w dalszą drogę. Chyba muszę go odwiedzić po prysznicu, bo jeszcze śpi. Już prawie wszedłem pod prysznic, ale napisał SMS-a, że nie śpi, <laughs> więc idę się przywitam. Już światła zapalone, czyli zszedł na dół, odpalił samochód. Mówię, niemożliwe, że o tej porze śpisz jeszcze.
A jednak. Co ty kurwa nagrywasz? Spierdalaj.
No, w końcu będę ruszał. Mamy godzinę 8:29, to jest pół godziny później niż chciałem najpóźniej ruszyć. Jeszcze założę skarpety. O Jezu. <laughs> Człowiek mało wygimnastykowany. I będę ruszał. No, zeszło się tak długo, dlatego, bo oczywiście z Arturem chwilę posiedzieliśmy, wypiliśmy kawkę i trochę czasu zleciało. Potem poszedłem pod prysznic. No i jeszcze sobie sprzątałem oczywiście w samochodzie. Podkurzałem i tak dalej. Tu jeszcze ręcznik po prysznicu wisi, ale nie mam go jak inaczej powiesić. O! Zgaszę lampkę i będziemy mogli ruszać. Oj, będziemy mogli ruszać. Najpierw trzeba wszystko pozbierać.
Nastawić nawigację. Niby znam na pamięć tą drogę. Ale żeby wiedzieć, ile kilometrów do celu jest, to trzeba włączyć nawigację. Okej, pasy mamy, tutaj to leży. Jeszcze podłączę sobie odkurzacz i telefon. No bo jednak w odkurzaczu trochę baterii zeszło przy odkurzaniu. I żeby był gotowy na następny raz, to go od razu podłączę. No i tak, przyjemnie posiedzieliśmy sobie chwilę z Arturem, pogadaliśmy, wypiliśmy tą kawkę z mojego popsutego ekspresu, bo mi się tam urwał taki dzyndzel, przez co miało nie kapać, a kapie. Ale dobra, jakoś tam prowizorycznie na razie naprawiłem. Do celu mamy, drodzy, drodzy moi, 1339 km, <laughs> więc jest co robić. Fakt faktem to jest jutro na 11, także na spokojnie. Myślałem, żeby zrzucić to wcześniej, ale nie wiem po prostu, czy jest sens w ogóle podjeżdżać wcześniej i stać od rana, bo to jest firma kurierska i tam jest na pewno tak ustalone na daną godzinę i jest małe prawdopodobieństwo, że się po prostu uda wcześniej zrzucić. Dobra, bo ja się tutaj rozgaduję, a zaraz będzie 9:00 i co, ruszę o 9:00, no to już trochę do przesady. Ojej, dobra, sobie trochę cofiemy. Bo tutaj kamperkiem na niemieckich numerach ktoś stoi. Dobra, ruszamy do przodu. Zapowiada się na razie taka spoko pogoda. Nie będzie ani gorąco, ani zimno. Mam nadzieję, że nie będzie padał deszcz, bo mówię, wczoraj umyłem szyby, 2 godziny później były usrane podobnie. Na razie ich nie myję, na razie mnie jeszcze mocno nie denerwują. <laughs> Jak mnie zaczną denerwować, no to je umyję, bo się boję, że znowu umyję, a zaraz będzie padać i będzie po szybach. Muszę kupić sobie taką niewidzialną wycieraczkę, jakąś dobrą, i ją nałożyć na szyby. To powinno być wtedy trochę lepiej, jeśli chodzi o te właśnie zachlapania, bo tutaj w Iveco jest tragedia. Chwila, moment, nie widać nic w lusterkach, nie widać nic przez boczną szybę. No to tak jak mówiłem, jedziemy na razie przed siebie, zobaczymy, co dzisiaj się po prostu nam wydarzy. O Jezu, ale się ich najechało, teraz będę czekał i czekał, żeby skręcić.
Kurczę, tak sobie przejechałem już, można powiedzieć, pół Austrii i zapomniałem, że ja nie mam ekowiniety, bo to jest przecież nowy samochód. No i trzeba taką ekowinietę kupić. Zaraz sobie zjadę tutaj do miejsca, gdzie teoretycznie powinna być ta ekowinieta. Mam nadzieję, że będzie. Chwilę wcześniej miałem na tutaj Rastplacu, nie na Rastplacu, na Rasthofie miałem właśnie taki punkt, ale nie zjechałem jakoś na niego, bo myślałem, że to gdzieś tam są znaki prowadzą, a to było jednak po drugiej stronie właśnie na Rasthofie. No ale mniejsza o to, do tego punktu mam 15 km. No i mam nadzieję, że tam będą mieli te ekowiniety, to już będę miał z głowy, jak sobie kupię, bo ona jest jedna na całe, powiedzmy, na dożywocie tego samochodu. No chyba że się naklejka zniszczy, no trzeba po prostu wyrobić taką ekowinietę od nowa. Ceny tej ekowiniety tam się wahają, nie wiem, od 40 do 50 euro, może jest jeszcze większy tutaj przedział cenowy. Ciężko mi powiedzieć, bo już naprawdę nie pamiętam, ale na pewno właśnie w zależności od punktu te ceny się tam wahały. Pogoda troszkę się popsuła, zaczęło padać, ale chociaż nie wieje tak jak wczoraj wiało i to spalanie mam <laughs> o wiele lepsze niż wczoraj, bo wczoraj miałem 13,5 litra, dzisiaj już mam 10,5 litra. Chociaż ja uważam, że i tak ten samochód powinien palić mniej, no ale nie chcę coś zejść poniżej tego, pomimo że jadę 90 na tempomacie, no i jeszcze na tym aktywnym tempomacie, więc gdzieś tam jak się złapie gdzieś jakieś ciężarówki, to on mi po prostu zwalnia i delikatnie przyspiesza. No i tutaj właśnie w tym punkciku powinna być ta winieta. Nawet chyba kiedyś tu byłem, więc mi się kojarzy, że tutaj dostanę tą ekowinietę. No ale zobaczymy za chwilkę. Za chwilkę sobie się wszystko tutaj wyjaśni. Winieta już kupiona i naklejona. Tutaj pani specjalnie przyszła mi nakleić tą winietę. Ja chciałem jeszcze przemyć szybę, żeby była czyściutka, żeby ta winieta potem się przypadkiem nie odkleiła. Tutaj zapłaciłem 34 euro za tą winietę. Także naprawdę cena jest taka bardzo niska, bo często potrafią liczyć za tą winietę ponad 40 euro. Już szło, powiem wam, całkiem nieźle. W sumie nie stałem dzisiaj w korkach, aż w końcu stanąłem w takim korku, który się nie rusza. Kurde, szkoda, że nie pomyślałem, żeby kawałeczek wcześniej zjechać i sobie naprawdę krótkim objazdem objechać to, co się tutaj dzieje.
Właśnie dochodzi godzinka wpół do szóstej rano. Ja będę aktualnie zjeżdżał na parking. Jesteśmy już w Belgii, ale powiem wam, no nie sądziłem, że ten kurs sprawi mi tyle problemu, bo to miał być w sumie taki lightowy kurs, bo miałem 50 godzin na 2076 km i przy tym cały czas praktycznie autostradą, tam 100 km nie miałem autostrady w Rumunii, a tutaj masakra. No i co? No i po prostu zjeżdżam na ten parking. Specjalnie jechałem do samego końca, bo z tego parkingu będę miał 4 km na rozładunek, po to, że jak wstanę, żebym nie musiał stać jeszcze w żadnych korkach. Dlatego mówię, przemęczę się, dojadę praktycznie do samego końca. Ale no paranoja, paranoja jakaś, żeby tyle czasu mi się zeszło na tym kursie. No wczoraj spałem jeszcze na Węgrzech, ale też jakoś bardzo długo nie spałem, tam nie wiem, 6 czy 7 godzin. No fakt faktem się trochę zbierałem do wyjazdu, ale to nie powinno mi tutaj kolidować aż tak, żebym dzisiejszą nockę zarwał. No nie wiem, dlaczego aż tak ciężko poszło. <laughs> Masakra. Dobra, trzeba sobie znaleźć tutaj jakieś miejsce parkingowe i iść spać. Mam spania jakieś, nie wiem, 4,5 godziny, coś koło tego. I po prostu wstanę sobie, powiedzmy za 15 11 i na spokojnie sobie dojadę, bo tylko 4 km mam tutaj do miejsca rozładunku. Także słyszymy się później, bo ja tylko zaparkuję, zasłaniam zasłonki i fru do wyra. Mamy godzinkę 10:37. Dostałem już kolejne zlecenie, tam około 200 km. To dzisiaj taki przerzucik, no ale super, bo zawsze to trochę dobije mi do końca miesiąca. Także jestem z tego zadowolony. Rozładowuję i tam podjeżdżam, nie wiem, chyba 100 km. Potem jadę kolejne 100 km z towarem. Także zawsze to parę tam złotych na koniec miesiąca dobiję.
Ja już jestem po rozładunku, jeśli chodzi tutaj o ten przerzucik po Belgii, co robiłem. No i jestem na parkingu, już sobie <laughs> odpoczywam. Widać, jaki jestem zmęczony. Byłem jeszcze w Lidlu, zatankowałem sobie i czekam na dalsze tutaj dyspozycje od firmy. Na razie no niestety nic nie mam, a jutro jest piątek, więc przydałoby się coś <laughs> na weekend załadować albo zrobić jakiś taki porządny podlot, no bo w tym tygodniu co prawda ten kursik był ciekawy, ale jednak no te 2,5 tysiąca kilometrów, no to jest za mało na tydzień, przydałoby się po prostu więcej. Ale na razie bez tutaj nadgorliwości. Zająłem się robotą papierkową, firmową, ponieważ trzeba powystawiać tam noty korygujące, bo jednak wkradły się błędy tutaj w firmie. No i to sobie zrobię. Jeszcze dojem, bo zacząłem sobie jeść i się pewnie położę. W ogóle zobaczcie, jaka pogoda się zrobiła. Leje, ulewa jak się masz. Tutaj teraz jak jechałem, to co chwila była. Ulewa, słońce, ulewa, słońce, ale teraz już od dobrych 15-20 minut to po prostu leje. Mamy piąteczek. Naprawdę mega, mega szybko zleciał mi ten tydzień. Tutaj był dopiero poniedziałek, który również był w miarę wolny dla mnie. Miałem tylko tam jakiś delikatny podlot, weekend cały wolny. Grubsze zlecenie pomiędzy tutaj w środku tygodnia. No i jest piątek, który również jest wolny, co mnie po prostu nie pociesza. Wczoraj zrzuciłem ten kursik, no i od tego momentu mam wolne, mamy godzinkę 13:50 i już dzisiaj nic nie załaduję. Mało tego, dostałem zlecenie na poniedziałek, które również mnie nie pociesza, ponieważ jest 300 km dojazdu i mam załadunek dopiero w poniedziałek o godzinie 15. No i z tym będę jechał 455 km na wtorek. Masakra, takie biedne zlecenie, że daj pan spokój. Mam nadzieję, że po prostu to jest początek dobrego tygodnia. Chociaż to też będzie tydzień zjazdowy, bo będą święta, więc może być też różnie. O, chwila, chwila, bo coś tutaj się pozmieniało, jednak coś mi usunęli ze zlecenia. Poczekajcie chwilę. Nie wiem teraz, bo usunęli mi to zlecenie, więc zobaczymy, czy ciąg dalszy tutaj po prostu tego nastąpi, co to będzie do załadowania już najprawdopodobniej w poniedziałek, bo raczej w weekend nic nie załaduję. Sekunda, bo znowu przyszła teraz wiadomość jakaś informacyjna. No i jednak usunęli mi to zlecenie, napisali, że zaraz dostanę inne zlecenie od innego zespołu, bo u nas spedycja jest podzielona na takie zespoły. No ale fajnie, <laughs> już się od razu zacząłem cieszyć, ponieważ małe jest prawdopodobieństwo, że dostanę po prostu gorsze zlecenie niż miałem. Może być tylko jedynie dobrze, ale to zobaczymy, czas pokaże. W ogóle dzisiaj rano troszkę poślęczałem nad dokumentami, no bo jednak mamy już koniec miesiąca, 31 marca, więc trzeba było tutaj troszkę popodliczać wszystko, Związane właśnie z tym kółeczkiem. Tutaj dostałem już fakturę za samochód, jakieś tam dostaję noty obciążeniowe, faktury za paliwo. Także trzeba tu sobie już zacząć wszystko powoli liczyć, zacząć wystawiać faktury, żeby po prostu jak najszybciej te pieniądze gdzieś tam uzyskać, więc zrobiłem sobie takie podsumowanie. Jeszcze czekam tutaj na jedne rozliczenie, więc na spokojnie i te faktury już będę mógł sobie tutaj powystawiać. Miałem ogólnie kończyć odcinek w tym momencie, ale jeszcze sobie poczekam, co tutaj dostanę na weekend, żeby Was poinformować, żebyście już wiedzieli w tym odcinku, a w następnym po prostu sobie już zaczniemy od tamtego zlecenia, albo może jeszcze od weekendu, zobaczymy, ale podejrzewam, że to będzie dosyć nudny weekend. No jeszcze zobaczymy w sumie, gdzie będzie podlot, bo jeżeli podlot będzie jakiś ciekawy, no to oczywiście czemu nie zacząć nagrywać w weekend, żebyście mogli coś zobaczyć nowego, ciekawego, niż cały czas tą jedną moją monotonię, jeśli chodzi o tą pracę. Więc po prostu do usłyszenia później i czekamy na informacje. No i ruszamy z tego parkingu w tą złą pogodę. Mówię, podjadę sobie kawałek. Dostałem zlecenie, no i jest dużo lepsze niż tamto poprzednie, ponieważ wtedy mi wychodziło do wtorku do godziny 8 755 km, a teraz wychodzi mi do wtorku do godziny 8 tam 1300, prawie 1400 km. Coś takiego, więc jest dwa razy tyle, także o wiele lepiej. <laughs> Gęba się o wiele bardziej cieszy. Także jestem pod tym względem zadowolony. No i co, w sumie weekend taki na spokojnie, bo podlotu jest tam 600 z hakiem kilometrów. 650, 670, 670, coś koło tego. Także ja sobie ruszyłem. No i po prostu jadę na miejsce załadunku. Mam nadzieję, że w Niemczech, czy też tutaj w Luksemburgu, ale chyba zostanę sobie na weekend w Niemczech, będzie o wiele lepsza pogoda i będzie można troszkę sobie gdzieś tam podpoczywać, może umyć samochód. No, zobaczymy. W niedzielę sobie wjadę dopiero do Francji, no bo we Francji są wymagane hotele. No niestety mi firma nie zwraca za hotele. Także będę chciał w niedzielę przejechać całą Francję, wjechać na wieczór do Szwajcarii i już tam sobie na terenie Szwajcarii przenocować do poniedziałku. Także taki jest plan na ten weekend. No a tak jak mówię, no to sobie będziemy kończyć ten odcinek, bo już mamy piąteczek, wy macie już na kanale nowy odcinek. Także tych, co jeszcze nie subskrybują, zapraszam serdecznie do subskrypcji. Kliknijcie sobie od razu w dzwoneczek, to będziecie na bieżąco tutaj z najnowszymi materiałami, no bo jednak to jest vlog, więc to wszystko idzie po kolei, więc warto być po prostu na bieżąco, a nie gdzieś tam od środka sobie oglądać. Również zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, Oczywiście to mnie bardzo też zmotywuje tutaj do działania, do tworzenia nowych filmów, chociaż czy to można nazwać tworzeniem, po prostu gadam sobie do kamery. Ale serdecznie Was zapraszam właśnie do zostawienia tej łapki. Również zostawcie po sobie jakiś ślad, komentarz, łapeczkę w górę, uśmiech, czy cokolwiek po prostu, co Wam przyjdzie na myśl. Wystarczy napisać po prostu w komentarzu. Także wielkie dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć, na razie, pozdrawiam.
Make you change.